Okres liceum stanowił dla nas wszystkich czas pełen wyzwań, trudnej pracy, pokonywania przeciwności.
I look at you and I'm like, oh my God. Heaven must be missing an angel. I'm in the mood for dancing all night long.
Jednakże czas spędzony w murach pierwszego liceum to także czas poznawania samego siebie, odkrywania własnej tożsamości, zawierania wieloletnich przyjaźni. To czas powstawania pięknych wspomnień, do których myślą będziemy mogli cofać się przez wiele lat. Jak wiecie, jesteśmy wyjątkowym rocznikiem. Na każdym kroku czekały na nas wyzwania. Pierwszy od wielu lat egzamin ósmoklasisty. Pandemia, izolacja i związane z tym nauczanie zdalne. Aż w końcu apogeum tych wszystkich niespodzianek, czyli zupełnie nowa, dla niektórych wciąż zagadkowa matura.
Come take my heart, come take my hand, but baby, leave my feet so I can dance. So I can
Rozejrzyjmy się wokół siebie. Zatrzymajmy na moment tempo naszego życia. Rozejrzyjmy się. Przestańmy. Doceńmy ludzi, którzy są wokół nas. Podziękujmy im za to, że są i podczas dzisiejszego balu dajmy temu szczególny wyraz, bawiąc się jak najlepiej potrafimy. Dziękuję.
Dance, and the beat goes on, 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 on. I can dance, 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 and the beat goes on, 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 on. So I can dance, dance.